Dzień dobry, mam nadzieję, że część z Was pamięta ten film.
Ale się zgrzałem przy tym. Widać, jak się ręce trzęsą?
To jest AMD, mnie AMD nie interesuje, mnie interesuje Intel.
Wspólnie z Kubą podjęliśmy się w tamtym materiale wyzwania, aby zbudować komputer na czas. Kto szybciej, ten wygrywa, a przegrany będzie musiał wykonać jakiś challenge.
Zbudujesz stanowisko streamingowe.
Ale z tobą.
No, ale tak z moją pomocą na zasadzie tyle ci będę mógł powiedzieć, że spoko.
No Kuba starał się z całych sił, żeby wygrać,
Bo nie bierzesz pod uwagę, że to też zajmuje czas. To już sztuka sztuką, ale czas.
No, 2 minuty.
ale mu się nie udało.
Dobra.
Porażka! Porażka!
Próbowałem wszystkiego.
I dlatego Kuba za jakiś czas będzie musiał zbudować całe stanowisko streamerskie. A do mnie dzisiaj dotarła taka gigantyczna paczka, w której znajduje się tylko część produktów, które Kuba w całym stanowisku będzie musiał wykorzystać. Gdybyście kiedyś zastanawiali się nad tym, jak otworzyć pudełko, to keycapy od klawiatury są super. No, dzieje się, dzieje się. Kuba będzie miał naprawdę sporo roboty, żeby to wszystko porozkminiać, a my część z tych rzeczy dzisiaj sobie omówimy. I wydaje mi się, że to jest ten moment, kiedy powinno lecieć intro. To są akcesoria, które na biurku streamera definitywnie odnajdą swoje zastosowanie. Mikrofon XLR, w tym wypadku SM7B. Do tego interfejs audio gamingowy, który łatwiej pozwoli rozdzielić ścieżki. Karta do przechwytywania, niezwykle cenna przy konsolach. Do tego kamerka, światła, najlepiej mocne, Stream Deck do intuicyjnej obsługi całej transmisji, no i zielona podkładka oraz słuchawki. Najlepiej takie z kocimi uszkami, żeby wzbudzać jakieś kontrowersje. Cena za to wszystko? Spora, ale nikt nie powiedział, że streamowanie jest tanie, a szczególnie w sytuacji, kiedy zaczynamy na tym zarabiać. A teraz tak zupełnie serio. To, co przed chwilą zobaczyliście, to akcesoria, które owszem przydadzą się w streamingu, ale jednocześnie będą stanowiły uzupełnienie wykonywanego przez Kubę challenge'u. Dlaczego takie? A dlaczego nie? Generalnie natomiast nie są to wszystkie elementy całego zestawu, który planujemy złożyć, no i jest to też ostatni dzwonek na zmiany, więc być może jeżeli macie jakieś sugestie, co wybrać, co chcielibyście zobaczyć w takim pełnym materiale, to piszcie pod spodem, chętnie przyjmiemy wasze propozycje. No i wydaje mi się, że powinniśmy zabrać się za pierwszy element naszej układanki, mianowicie mikrofon. Jest to legendarny, dynamiczny SM7B. Shure z tym modelem występował już na naszym kanale kilkukrotnie i mogliście go posłuchać. Fakty są takie, że to po prostu bardzo dobry mikrofon, a może nawet za dobry jak na środowisko, do którego trafi, a na pewno za dobry dla osoby, która ma ze streamingiem styczność pierwszy raz. Mikrofon wymagający na pewno solidnego ramienia, ponieważ jest to jednostka ciężka, dynamiczna, mikrofon wymagający solidnego portfela, bo nie oszukujmy się, nie jest to urządzenie tanie, no i jednocześnie mikrofon wymagający dobrego wzmocnienia. A gdybyście w ogóle nigdy wcześniej SM7B nie słyszeli, no to w tym momencie możecie mnie z niego usłyszeć, ponieważ całość jest podłączona. No i właśnie, zapytacie, do czego ten mikrofon tak naprawdę podepniemy?
A podłączymy go do tego. Jest to Razer Audio Mixer, z którego prywatnie korzystam już od dłuższego czasu na co dzień. Służy mi dokładnie obok klasycznego interfejsu. Jest to Razerowa interpretacja na temat bardzo popularnego interfejsu Go XLR. Audio Mixer był ogólnie jednym z dwóch interfejsów, które rozpatrywałem. Pierwszym był Elgato Wave XLR, ale finalnie zrezygnowałem z niego, mając na uwadze, że opcja Elgato może jest lepsza softowo, ale też mniej intuicyjna w obsłudze. Tutaj natomiast mamy cztery kanały z wygodnymi suwakami zamiast jednej multigałki. Poza tym od momentu recenzji tego sprzętu, którą wykonywałem, stabilność została poprawiona, no i muszę przyznać, że w momencie, kiedy przy jednym teście Audient Evo 4, z którego korzystałem, zawiódł, ten interfejs, czyli Razer, niby gamingowy, poradził sobie świetnie. Zresztą korzystam z niego nawet w tym momencie, nagrywając audio. Rozdzielenie ścieżek jest, które później można przełożyć na OBS-a, XLR ma odpowiednio duże wzmocnienie, no i z SM7B sobie poradzi. A, no i RGB, które dla części z Was może być interesujące, natomiast z mojej perspektywy znacznie istotniejszy jest fakt, że będziemy mieli troszkę więcej urządzeń Razera, więc wszystko zamknie się w jednym ekosystemie. Co nie znaczy, że mam zamiar całkowicie rezygnować z Elgato i być może tych przedmiotów będzie więcej. Zobaczymy, co napiszecie w komentarzach. W każdym razie na starcie przygotowałem sobie jedną kartę do przechwytywania, która na pewno nam się przyda, mianowicie 4K 60 Pro. Stanowisko streamingowe to bowiem nie tylko PC, a dobry streamer dysponuje też konsolą niebieskich albo zielonych i taką prywatnie przewiduję jako dodatek. Wówczas taka karta do przechwytywania po prostu się przyda. Mamy tutaj Pass-Through 240 Hz, poza tym możliwość nagrywania w 4K 60, 1440p 144, no i w 1080p jest to 240 klatek na sekundę, więc można realizować naprawdę ciekawe nagrania, jeżeli przyjdzie taka potrzeba. Poza tym powiedzmy, że jest to rozwiązanie, które będzie można wykorzystać dwojako. Numer jeden właśnie do konsoli, a numer dwa do drugiego komputera, o ile w przyszłości chcielibyśmy setup rozbudować o komputer dedykowany wyłącznie transmisjom, podczas gdy główna maszyna będzie pracowała ściśle jako gaming PC. Chcąc nie chcąc, aktualnie Elgato, jeżeli chodzi o takie rozwiązania, jest praktycznie bezkonkurencyjne. Zastanawiam się nawet, czy poza tą kartą nie wrzucić jeszcze Camlinka, którego moglibyśmy wykorzystać, aby podpiąć sobie kamerę, no i z niej zrobić kamerkę internetową, podczas gdy tą internetową ustawimy sobie do innych celów. No bo właśnie, mówiąc o kamerce, wśród dwóch najpopularniejszych modeli znajdziemy aktualnie albo Elgato Facecam, albo tego oto Razera Kiyo Pro. I Razera mam właśnie u siebie, dlatego że to jest dobre pytanie, bo wybór kamerki zależy od preferencji i znowu ekosystemu. Mając dużo rzeczy z Elgato, wybór Elgato jest naturalny, mając dużo rzeczy z Razera, to Kiyo Pro wypada ciekawiej. Kamerka w tym wypadku dysponująca opcją HDR, dosyć szerokim kątem widzenia, no i finalnie przyzwoitą jakością jak na webcama. Oczywiście wszystko przy odpowiednich ustawieniach, bo bez tego ani rusz. Kiyo Pro nagrywa maksymalnie w Full HD w 60 klatkach. Jeżeli zdecydujemy się na uruchomienie HDR, no to wtedy ta płynność obrazka zmniejsza się, co nie zmienia faktu, że wciąż jest to bardzo, ale to bardzo dobre rozwiązanie, często spotykane na biurkach streamerów, ale pamiętajcie, że dobry obrazek to dobre światło i tutaj chciałbym skupić się na jeszcze jednym przedmiocie.
No dobra, może nie na jednym przedmiocie, ponieważ tutaj mam jedno pudełko, a tutaj znajduje się drugie. I są to konkretnie lampy od Razera, które noszą nazwę Keylight Chroma i można je przyczepić do biurka dołączonym statywem. I w waszych głowach pewnie pojawia się teraz pytanie, dlaczego lampy od Razera? No odpowiedź jest prosta, są one dosyć uniwersalne. Nie jest to dla mnie sprzęt nowy, korzystam z takiej lampy prywatnie znowu od czasu premiery ciągle. Generalnie można nią sterować z poziomu komputera, jak i aplikacji na stronie, ale nie tutaj kryje się uniwersalność. Chodzi bardziej o RGB oraz uatrakcyjnienie tła, ponieważ jedną lampą możemy doświetlić sobie twarz podczas streama naturalnym białym światłem, no a drugą możemy manewrować w taki sposób, aby nasze tło na streamie było ciekawsze, bardziej angażujące, w jakiś sposób zwracało uwagę. Zrezygnujmy może z tego RGB, bo oczy nam wypali. No i zabierzmy się za kolejny gadżet, który moim zdaniem obowiązkowo powinien pojawić się na biurku każdego streamera. Chodzi o takiego klasycznego Stream Decka. Początkowo zastanawiałem się nad tym, aby na naszym biurku wylądował Stream Deck Plus, ale później stwierdziłem, że chyba nie ma to do końca sensu. Wersja MK2 oferuje tak naprawdę wszystko, czego potrzeba. Mamy tutaj dostęp do wtyczek, zarządzania streamem, kreowania folderów i tak dalej, i tak dalej. Można by wymieniać w sumie w nieskończoność, jak wiele opcji, jak wiele integracji z różnymi aplikacjami Elgato do tego małego produktu upchnęło. I tak, nadal nie jestem fanem ekranowych przycisków, które są gumowate, ale znowu przystępnej konkurencji brak, bo ile Loupe Decka mam, używam go niemal codziennie, to łatwiejszy w obsłudze zaraz po wyciągnięciu z pudełka jest właśnie Stream Deck od Elgato. Zresztą podejrzewam, że nasze podejście do tego Stream Decka nie będzie jakoś wybitnie skomplikowane, ponieważ przede wszystkim będzie nam zależeć na tym, aby wygodnie startować streama, stopować go, bądź też zmieniać scenę, no i wszystko mieć bezpośrednio pod ręką tuż obok klawiatury. A skoro mówimy o rękach, jest tutaj taka jedna rzecz, która rąk dotyczy i generalnie widziałem podkładkę od Elgato, która jest w formie green screena, natomiast jest ona odrobinę droższa, dlatego zdecydowałem się na wybranie czegoś od Gloriousa. Podkładka jest zielona, jak żeby inaczej, w formie jednego dużego green screena, no i będzie to green screen, który możemy sobie położyć na biurku, doświetlić, stąd też mówiłem o wykorzystaniu dwóch kamerek, a następnie wycinamy sobie z tego green screena, kluczujemy de facto nasze ręce, żeby później umieścić je na ekranie, no i żeby widzowie mogli śledzić bez przesadnego zasłaniania samego gameplayu, jak nasze ręce się poruszają, jaki jest nasz movement, więc to może być ciekawa atrakcja. Być może nie będzie to jedyna podkładka, która pojawi się na biurku, ale na pewno jest to coś, co szczególnie właśnie w rozgrywkach shooterowych warto by było umieścić może w formie takiej ciekawostki, szczególnie że to też przesadnie drogie nie jest. Tak naprawdę jednak w dzisiejszej paczce to ta rzecz jest najmniej potrzebna, ale jednocześnie bardzo często zobaczycie ją u różnych streamerów, a przede wszystkim streamerek, bo są to krakeny z kocimi uszkami. Prywatnie dysponuję wariantem V2, to są z kolei jedynki. Co charakteryzuje takie słuchawki? To, że grają raczej średnio, ale też dźwięk nie jest w nich najważniejszy. Liczy się wygląd, przyciąganie uwagi widza, zaciekawienie, może jakaś kontrowersja związana z dziwnymi słuchawkami. Śmiem twierdzić, że jedną z najzabawniejszych sytuacji może być nawet ta, kiedy jakiś audiofil trafi na waszego streama, no i później zacznie na czacie pisać, że macie turbo przepłacone słuchawki, które nie brzmią, a wam i tak nie zależało na dźwięku, tylko po prostu na świecących uszkach. Krakeny V1 oczywiście świecą, co warto zaznaczyć, mimo że nie mają może jakiegoś idealnego dopasowania, to jednocześnie zawierają żel chłodzący w nausznikach, więc wygoda, komfort, szczególnie w te cieplejsze dni, jest zdecydowanie lepsza. Mikrofon wbudowany, można go wysunąć. Czy są spoko? Estetycznie tak, o ile podoba Wam się taka konwencja słuchawek z kocimi uszkami. Naturalnie, jeżeli nie lubicie kocich uszek, no to można kupić sobie słuchawki po pierwsze zdecydowanie tańsze, po drugie lepiej grające. W każdym razie ja wobec tego sprzętu mam jeszcze jeden plan, mianowicie z tego, co się orientuję, Kuba nie do końca przepada za tego typu urządzeniami, więc być może uda się z niego zrobić Kubę UW przez jakiś czas, przynajmniej przez część materiału, który nadchodzi, więc warto śledzić, <laughs> warto być na bieżąco, będę się starał go namówić. No więc co, kończymy temat związany z Krakenami. Akcesorium definitywnie opcjonalne do wąskiej grupy odbiorców, ale też da się je systematycznie chociażby na Twitchu spotkać. Także to tyle ode mnie na dzisiaj, mówiąc o akcesoriach generalnie dedykowanych streamerom, ale również takich, które z pewnością pojawią się w nadchodzącym filmie dotyczącym pełnego stanowiska streamingowego. Pamiętajcie, że to, co dla Was jest najważniejsze w drodze streamera, no to przede wszystkim treść, jakaś charyzma, która przyciągnie widza, a dalej warto zadbać o dźwięk i o obraz, a co za tym idzie kamerka wraz ze światłem. Cała reszta to będą opcjonalne dodatki, które Wam się przydadzą, ale bez których moim zdaniem można się przynajmniej na tej początkowej drodze obejść. To tyle, na razie, cześć!